Znamy już tragiczny bilans zamieszek we Francji po zwycięstwie PSG nad Interem Mediolan w finale Ligi Mistrzów w Paryżu. No i wiemy, że zginęły dwie osoby. Jedna potrącona przez samochód, druga w wyniku zadźgania nożem. 192 osoby zostały ranne, jeżeli chodzi o cywilów, a ponad 20 policjantów i strażaków również odniosło obrażenia. Mieliśmy do czynienia z ponad 694 pożarami, z czego 264 to były pożary pojazdów, no i aresztowanych zostało 559 osób. Od razu muszę zaznaczyć, że te zamieszki nie były sprowokowane przez kibiców, tylko przez islamskich bojówkarzy, którzy postanowili skorzystać z okazji, by splądrować i zniszczyć stolicę Francji i nie tylko, bo do zamieszek doszło nie tylko w Paryżu. Są to potomkowie islamskich imigrantów, którzy zaczynają powoli wprowadzać we Francji prawo szariatu. Mamy do czynienia z niszczeniem dorobku kulturalnego francuskiej społeczności, no i to niestety, moi drodzy, się napędza, a takie okazje jak na przykład zwycięstwo drużyny piłkarskiej powoduje właśnie, że ci islamiści uznają to za świetną okazję do rozrób i do walki z katolicką Europą.